Dzień dobry, Ewa Kubasiewicz. Moim gościem jest Jan Sztaudynger z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Łodzi, kierownik zespołu do spraw programów unijnych i klienta indywidualnego.
Witam serdecznie.
Dzisiaj porozmawiamy o tym, co ważne dla rolnika. cztery miliony złotych przeznaczył Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Łodzi na dofinansowanie wapnowania. I teraz chciałabym się dowiedzieć, na jakich zasadach rolnicy mogą ubiegać się o taką dotację.
Tutaj ten program jest taką kontynuacją pomysłu programu ogólnopolskiego wapnowania gleb, który przez ostatnie kilka lat wdrażaliśmy we współpracy z ośrodkami doradztwa rolniczego i stacjami chemiczno-rolniczymi. Natomiast nie jest wprost kontynuacją tego programu. Tutaj troszkę zapisy się różnią i trzeba sobie przeczytać, zapoznać się przed aplikacją do nas. Co do zasady jest ten program adresowany do osób fizycznych, które prowadzą działalność rolniczą i które są właścicielami tych użytków rolnych, które miałyby zostać poddane tym zabiegom wapnowania. I tutaj to, co jest istotne, to trzeba mieć w momencie składania wniosku badania gleby, które nie mogą być starsze niż cztery lata i muszą wskazywać, która działka jaką dawką tego wapnowania jest zalecane przez stację chemiczno-rolniczą i mieć zakupiony ten nawóz wapniowy i złożyć do nas ten wniosek. Potem we wniosku deklarujemy, tak jak w tym wcześniejszym programie, do kiedy to wapnowanie zostanie zrealizowane.
Tak, już rolnicy mogą składać takie dokumenty, bo to są dokumenty, rozumiem, które trzeba złożyć. Od trzydziestego pierwszego marca to się odbywa, prawda?
Tak jest, dokładnie. To od trzydziestego pierwszego marca można składać wniosek.
I to jest, tak, i to jest wsparcie w formie refundacji, czyli najpierw trzeba zapłacić, a później taki rolnik otrzyma zwrot.
Tak, musi mieć fakturkę zapłaconą i do wniosku nam dołączyć ją i my na tej podstawie stwierdzamy raz, czy to jest nawóz, który spełnia tutaj wymagania programu. Lista tych środków wapnujących jest powieszona u nas na stronie w zakładce z programami priorytetowymi dla osób fizycznych i na tej podstawie przyznajemy tą dotację, a potem po wysianiu rolnik występuje z tylko takim króciutkim oświadczeniem, że do takiego i takiego dnia to wapnowanie zostało zrealizowane i na tej podstawie my rozliczamy sobie efekt ekologiczny i rzeczowy, a z rolnikowi wypłacamy to dofinansowanie w formie refundacji, tak jak pani wspomniała.
Teraz co ważne, rolnik musi być właścicielem ziemi, nie może jej dzierżawić od kogoś.
Tak, tutaj w tym programie jest to przewidziane tylko dla tych użytków rolnych, gdzie występująca osoba o to dofinansowanie jest właścicielem lub współwłaścicielem.
Jeżeli jest osobą dzierżawiącą, to nie może o to wystąpić. A czy może w takim razie właściciel wystąpić i taką dotację przekazać rolnikowi, który uprawia, dzierżawi?
To, jak będą te rozliczenia między dzierżawcą a tym właścicielem następować, w to nie ingerujemy. Natomiast tym wnioskodawcą musi być właściciel, na którego musi być faktura wystawiona i który musi zapłacić. Jeżeli tutaj panowie się potem, czy panie z strony tej, tej umowy dzierżawy jakoś będą rozliczały, to w to już nie wnikamy. Z naszej strony musi być dla nas stroną osoba, która jest właścicielem tych lub współwłaścicielem tych użytków rolnych.
I tak jak pan powiedział, P H gleby musi być równe lub niższe niż pięć przecinek pięć, czyli takie badanie tej gleby, ono musi być aktualne, nie później przeprowadzone niż...
Mhm. W ciągu czterech lat ostatnich. Przez cztery lata uznajemy, że taka ważność tych badań jest aktualna na dzień składania wniosku.
A teraz wnioskowana kwota, jaka może być? Na pewno są jakieś widełki.
Tak, tutaj dofinansowanie jest liczone do tony tego nawozu i liczone tylko dla czystego składnika. Wynosi to sto pięćdziesiąt złotych maksymalnie do tony takiego czystego składnika w nawozie. I limit dla osoby wnioskującej jest ustalony w przedziale od tysiąca złotych, czyli nie mniej niż tysiąc złotych musi być takie dofinansowanie, do maksymalnie dwudziestu tysięcy złotych dla, dla wnioskodawcy.
Ograniczono również ilość dokumentów, które potwierdzają poniesiony wydatek. Czyli ile tych dokumentów, ile faktur można dostarczyć, żeby rolnik nie składał tony papieru.
Tak. Tak, tutaj do, do zostało to ograniczone do pięciu faktur, do pięciu dokumentów potwierdzających te poniesione wydatki.
Województwo łódzkie w ogóle jest jedno z takich większych, gdzie rolnicy mają dużo ziemi. A jak wyglądają te ziemie, jeżeli chodzi właśnie o ich zakwaszenie? Czy one są bardzo zakwaszone?
No, opracowania, które tutaj czytałem w tym zakresie, wskazują na to, że po pierwsze niestety w naszym województwie jest większa część gleb o niskiej klasie, raczej są to słabej jakości ziemi i to zakwaszenie jest w dosyć dużym stopniu tutaj problemem. Natomiast ten program wapnowania, ten sposób wapnowania no jest taką, można powiedzieć, najbardziej naturalną metodą poprawy jakości gleby, wzmocnieniem odporności tych roślin, poprawy układu korzeniowego i odporności na choroby bez użycia no, jakichś tutaj środków takich ochrony roślin, które są no, bardziej chemiczne czy bardziej agresywne i niezdrowe dla człowieka i dla tutaj fauny, flory Także tutaj no, jak najbardziej w naszej ocenie ten program jest uzasadniony i, i dobrze się wpisuje w potrzeby naszego tutaj województwa.
Ważne są też terminy, kiedy i jak składać wnioski.
Tak jak Pani wspomniała na początku, wnioski można składać od poniedziałku trzydziestego pierwszego marca. Termin, do którego najpóźniej, na tą chwilkę, bo tutaj proszę też pamiętać, że te terminy naboru, które są zawsze publikowane, do, mają taki zapisek dodatkowy lub do wyczerpania środków. Czyli tutaj zawsze unikam tego podawania terminu końcowego, żeby ktoś sobie nie odkładał tego na później, jeżeli chce wystąpić, to żeby szybciej to zrobił niż później. Natomiast określony jest ten maksymalny termin na dwudziestego dziewiątego sierpnia bieżącego roku.
Bo rozumiem, że jest jakaś kwota, pula, która jest do rozdysponowania. Jeżeli ona zostanie wyczerpana, to już nie będzie można tych wniosków składać, pomimo tego, że jest taka końcowy termin do dwudziestego dziewiątego sierpnia tego roku.
Mhm. Tak, jeżeli następuje moment wyczerpania tych środków, załóżmy zarząd, Rada Nadzorcza nie podejmuje również decyzji o ewentualnym przesunięciu, zwiększeniu tego naboru z jakichś innych pozycji, to na stronie internetowej naszej jest publikowana tutaj, gdzie było ogłoszenie, informacja o tym wstrzymaniu naboru wniosków. No i od tego momentu, kiedy będzie podana ta data, godzina, nie będą te wnioski już podlegały rozpatrzeniu, które później zostaną złożone.
Czyli taki nabór w przypadku wyczerpania tych środków może po prostu zostać anulowany i to będzie obwieszczone na stronie.
Na stronie Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska, w, w aktualnościach i oczywiście w tej zakładce dotyczącej samego programu też ta informacja będzie tutaj widoczna.
No. Czy jest jeszcze jakaś informacja, która rolnika by w tej kwestii zainteresowała?
Wydaje mi się, że tutaj te wszystkie najważniejsze sprawy zostały poruszone. Jeżeli ktoś tutaj poświęci chwilkę, przeczyta te kilka stron z, z programem, to wydaje mi się, że nie powinien być niczym zaskoczony. Tak jak wspominaliśmy, te, te drobne tutaj różnice w stosunku do tego programu wymieniliśmy do tego dotychczas obowiązującego ogólnopolskiego. Także tutaj no, zapraszamy też do kontaktu oczywiście telefonicznego czy mailowego. Na wszystkie pytania szybko tutaj od Państwa odpowiadamy, także zamiast popełnić jakiś błąd, to lepiej tutaj zadzwonić czy napisać do nas i, i o coś zapytać.
Może taka informacja, o której wiedzą rolnicy, ale zwykły, przeciętny człowiek może nie bardzo wie, że jeżeli jest niższe zakwaszenie lub równe pięć przecinek pięć, taki poziom wskazuje na zakwaszenie gleby znaczące i ono wtedy negatywnie wpływa na wzrost, rozwój większości roślin uprawnych, ale są na przykład wyjątki, bo na przykład ziemniaki czy żyto Tolerują niższe P H.
Mhm. Tak, tutaj oczywiście ta kwasowość gleby jest pożądana, nazwijmy kwasowość gleby, jest uzależniona od tego, co jest uprawiane i są oczywiście odmiany roślin, które preferują mniej lub bardziej kwaśną glebę, także tutaj na pewno specjaliści w stacji chemiczno-rolniczej też to biorą pod uwagę i, i mogą tutaj porad udzielić, do czego, jakie warunki są najbardziej odpowiednie. Tutaj poza samą kwasowością też struktura tej gleby wiem, że jest brana pod uwagę, więc są różnego rodzaju konsystencji, bardziej zbite, bardziej luźne odmiany gleby i to też wszystko w połączeniu razem powoduje, że dla jakichś upraw jest coś bardziej korzystne lub mniej korzystne, także tutaj na pewno <laughs> rolnicy sami i stacje chemiczne będą wiedzieli nawet lepiej niż my tu jesteśmy w stanie określić.
Tak, na początku powiedział Pan, że to dofinansowanie dla rolnika takiego indywidualnego, który jest właścicielem ziemi, a ta kwota dotacji musi mieścić się w przedziale od tysiąca do dwudziestu tysięcy złotych. Czy to znaczy, bo to jest pewnego rodzaju ograniczenie, że program jest zaadresowany do mniejszych i średnich gospodarstw rolnych?
Mhm. Można tak powiedzieć, natomiast tutaj biorąc pod uwagę ten wcześniejszy program, po analizie tych wniosków, jakie do nas spływały, wnioski przekraczające to dwadzieścia tysięcy złotych to były naprawdę marginalne przykłady, dosłownie poniżej procenta. Tutaj się zdarzały takie większe kwoty. I w tym starym programie było też rozróżnienie, że ten poziom dofinansowania był uzależniony od wielkości gospodarstwa rolnego. Tutaj były różne kwoty w zależności, czy to było gospodarstwo małe, średnie, czy takie większe. Natomiast tutaj u nas wszyscy dostają taką samą kwotę, niezależnie od wielkości gospodarstwa, no oczywiście ograniczoną do tego górnego pułapu dwudziestu tysięcy.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Gościem Radia Parada był Jan Sztaudynger, kierownik zespołu do spraw programów unijnych i klienta indywidualnego z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Łodzi.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję, Ewa Kubasiewicz.